Siemaneczko, tu Endrju. Wreszcie ruszam z pierwszym streamem, który będzie grane Forza Horizon 5. Oczywiście nie zabraknie szybkich samochodów, latania bokiem i jazdy po nierównych terenach. Gram na kierownicy z manualną skrzynią, więc emocje są gwarantowane, ale nie obiecuję, że wszystko pójdzie gładko. Ale o to właśnie chodzi, by było z humorem, na luzie, bez spiny, ale z pasją do jazdy. Jeśli lubisz klimaty Forzy, śmiganie po mapie bez celu i trochę śmiechu z moich błędów za kółkiem, to wbijaj koniecznie. Lecimy na żywo już jutro o 19:00, równocześnie na Twitchu i Kicku. Linki znajdziesz na dole w opisie. Zostaw followa, odpal powiadomienia i do zobaczenia. Trzymajcie się, elo!